Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z taką małą, krótką recenzją książki, którą pokazywałam Wam w ostatnich ulubieńcach. Przeczytanie tej książki zajęło mi... Muszę lustro stawić, bo jak mówię i mam to lustro, to czuję się jak dziwny, jak jakiś dziwoląg. Przeczytanie tej książki zajęło mi dosłownie jedno popołudnie, bo treści to tu za dużo nie ma. To jest książka autorstwa pani Rea Morris i sprawdzałam w tłumaczu, że prawdopodobnie tak to się czyta, jej imię. To jest książka, która ma tytuł Makijaż w mgnieniu oka, piękny wygląd w kilka minut. I ta pani jest też autorką książki, którą ja uwielbiam, czyli Makijaż bez tajemnic, ta książka jest taką prawdziwą Biblią, jeżeli chodzi o wiedzę makijażową. Ona jest naprawdę bardzo, bardzo bogata w treść. Natomiast to, jak sama nazwa wskazuje, powstała taka pozycja, która ma na celu nauczenie kobiet albo danie kilku takich cennych wskazówek, jeżeli chodzi o makijaż codzienny, szybki taki. No nie tylko codzienny, ale szybki. Stron mamy tutaj 96, więc niewiele. Teoria zamyka się w 34 stronach. To jest część z teorią, to jest tutaj około 60 stron z praktyką. Jeżeli chodzi o część teoretyczną, nie mamy tutaj dużo tekstu. Mamy zdjęcia. Jest odrobinkę poruszony temat rozświetlaczy, liźnięte podkłady, powąchane brwi, posmakowane kolory oczu, uszczypnięte rzęsy i takie jakieś metafory mi się nasuwają, bo tak naprawdę ja nie wiem, dla kogo ta pozycja jest, bo jeżeli ktoś się bardzo interesuje sztuką wizażu, to praktycznie nic ciekawego w tej książce nie znajdzie, jeżeli chodzi o teorię, ale jestem w stanie zrozumieć, że to jest makijaż w mgnieniu oka i od rzeczowej teorii jest ta druga pozycja. Natomiast też jeżeli ktoś jest totalnym laikiem, to nie wiem, czy tego rodzaju opisy i tego rodzaju stwierdzenia dotyczące teorii samej makijażu będą dla niego wystarczające, bo ja czytając to, mimo że wiem to, co wiem, często nasuwały mi się różnego rodzaju pytania. I w sumie nie wiem, co z tą książką zrobić, bo nie wiem, komu by ją można było sprezentować. Dlatego, że jest to taka wiedza dość pobieżna. Oczywiście z drugiej strony jest dużo rzeczy poruszonych, to rodzaje tekstury skóry, tekstury podkładów, rozświetlacze, nabłyszczacze, rozświetlacze do różnych tonów skóry, wskazówki, jak tych rozświetlaczy używać. Więc ogólnie treściowo jest książka dość uboga, natomiast no nie wiem, mam wrażenie, że dla kogoś, kto lubi makijaż, nie ma tu nic, a dla kogoś, kto coś wie na temat makijażu, to nie ma tutaj nic. Natomiast totalny laik za dużo z tej książki się też nie nauczy, chociaż jest to, co najważniejsze, czyli są takie koła kolorów dość okrojone. Natomiast są takie koła kolorów dotyczące Makijażu oczu, a tęczówki z podziałem właśnie na chłodne, ciepłe odcienie, co jest zdecydowanym plusem. Ja absolutnie nie żałuję, że tą książkę kupiłam, na pewno bym ją kupiła, bo ja też takie książki kupuję ze względu na inspirację, a tutaj tej inspiracji to jest 2/3 książki. I tak samo jak w makijażu bez tajemnic, tak samo tutaj się nie zawiodłam. Są piękne zdjęcia, opatrzone jeszcze dodatkowo zdjęciami krok po kroku, opisami. Makijaże mamy dzienne, mamy wieczorowe, mamy makijaże dla starszych pań, zaraz Wam pokażę, więc jeżeli na przykład chciałybyście sprezentować, nie wiem, jakiejś starszej koleżance tą książkę, albo nie wiem, może mamie, ciotce, nie wiem, komukolwiek, to też takie panie tutaj znajdą coś dla siebie. Zaraz Wam pokażę jakiś taki makijaż, o, na przykład tutaj jest naturalne piękno, widzicie, taka bardziej już dojrzała modelka. Co my tu mamy jeszcze? Także są na pewno jakieś inspiracje. Ja uwielbiam takie książki właśnie za czerpanie inspiracji z nich i jakichś takich pomysłów. Natomiast jeżeli chodzi o same makijaże, to wiecie, te opisy nie są tak rzeczowe i dokładne jak jakieś takie tutoriale krok po kroku, które znajdziecie na blogach czy na YouTubie. No ale to też jest książka, która stawia pewne ograniczenia i jeżeli tutaj nie ma możliwości też, wiecie, dokładnego opisywania produktów, dokładnych firm, no to nie wiem, czy można się spodziewać, że będzie to zrobione w inny sposób. Podsumowując, ta książeczka jest niedroga, ona kosztuje około 19 zł chyba. To wydawnictwo Galaktyka to jest wydawnictwo, które wypuściło większość książek dotyczących makijażu, takich tłumaczonych z angielskiego, to znaczy i Bobbi Brown, i Kevina Aqua, i jeszcze tam jakieś książki. I mieli fajny, dostępny taki pakiet, że chyba jakoś te wszystkie 5 książek bardzo fajnie cenowo wychodziły. Jeżeli chcecie komuś sprawić, albo na przykład macie jakąś koleżankę, której chcecie drobnostkę jakąś kupić, nie niedrogi prezent, to to jest świetna pozycja. Naprawdę dla samej takiej inspiracji, chęci jakby odkrywania makijażu. Tu jest liźnięta ta teoria, to nie jest coś, z czego ktoś się nauczy makijażu, ale z drugiej strony no, jest też wiele cennych wskazówek, więc fajna książka, tak powiem. Jak chcecie się z niej uczyć, to się za dużo nie nauczycie, ale jak chcecie się zainspirować i lubicie książki o makijażu, to jak najbardziej tą pozycję warto mieć w swoich zbiorach. I to już tyle, jeżeli chodzi o recenzję tej książki. Odsyłam Was jeszcze raz, tutaj macie 2 linki do filmów, w których recenzowałam inne książki o makijażu i do następnego razu. Hej!